Witajcie w 70. odcinku Przegranego Tygodnia. Nie będzie pewnie dla nikogo tajemnicą, jeżeli powiem, że wciąż gram w Hearthstone i podoba mi się w Hearthstone to, że w związku z tym, że gra jest dostępna na dwóch platformach, w zasadzie na trzech, czyli na PC, Macu i iOSie, to można na jednym koncie Battle.netowym grać sobie na każdej z tych platform. Co oczywiście czynię, czyli jak mam w rękach iPada, to gram na iPadzie, jak mam w rękach komputer, to gram na komputerze. I w sumie gra mi się lepiej na iPadzie, ale to już mówiłem o tym wcześniej. Natomiast nie zawsze mam go w ręku, więc fajnie, że w ten sam tytuł można sobie równie komfortowo grać na dwóch platformach i te wszystkie rzeczy związane z naszym rozwojem, nie chodzi tylko o ćwiczenia oczywiście, tylko z rozwojem naszych bohaterów, zapisują się na tym koncie Battle.netowym i po prostu można sobie grindować, że tak powiem, zdobywać karty, niezależnie od tego, na jakiej platformie gramy. No ale też Hearthstone nauczył mnie jednej rzeczy. Dopóki nie odblokuję sobie wszystkich postaci, a zostały mi chyba dwie, i nie wbiję 10. poziomu na każdej z nich, czyli odkryję te wszystkie podstawowe karty, to nie ma sensu wskakiwać do sieci, bo jednak ten balans wygląda tak, że jeżeli wpadniecie na kogoś, kto już to porobił i też ograł już postać, to pewnie dostaniecie po głowie. Tak jak mi się zdarza, no chyba że traficie na kogoś, kto po prostu chce sprawdzić, jak się gra w sieci i nie do końca jeszcze umie, nie ma wszystkich kart, to wtedy faktycznie szanse na wygranie są dużo większe. No a oprócz Hearthstone'a sięgnąłem po inne gry, a będzie dla Was zaskoczeniem, bo sięgnąłem po indyki. Sir You Are Being Hunted miał premierę 1 maja, miałem przyjemność, jak się okazuje, wątpliwą przyjemność pograć to u znajomego i finał był taki, że za pierwszym posiedzeniem po 7 minutach tę grę wyuczyłem tak 7 minutach, z czego dodam, że przez około 5 minut ładował się pierwszy poziom. I to nie jest tak, że jestem przeciwnikiem indyków z założenia, ale generalnie Sir You Are Being Hunted jest kompletnie tym, czego nie szukam w grach. Czyli mamy 2014 rok, gra wygląda fatalnie. I nawet te kwestie wizualne można pominąć, bo to przecież nie jest najważniejsze w grach, ale mechanika rozgrywki wygląda, jakby cofnęła się o 10-15 lat do tyłu, co jest dla mnie nie do zaakceptowania. W związku z powyższym drugie posiedzenie trwało mniej więcej 10 minut i do tej gry nie mam zamiaru wracać. Także jeżeli będziecie się dobrze bawić, super, ja na pewno nie będę. Kolejny indyk to FTL, czyli Faster Than Light. I tu zaskoczenie też dla mnie, bo świetnie się bawiłem. Była taka gra Star Command na iOS-a, w którą dokładnie rok temu grałem, o której mówiłem. I FTL to jest coś podobnego, tylko mniej skomplikowane graficznie. Gra bardzo mi się podoba, natomiast niespecjalnie podoba mi się samo założenie tej gry, czyli roguelike, czyli niemożność zapisywania w trakcie grania i to, że po śmierci, czy w zasadzie po zniszczeniu naszego statku zaczynamy od zera. To jest ta najsłabsza część gry dla mnie, a pewnie dla większości z Was to jest ta najfajniejsza część, bo właśnie po takie gry się sięga dokładnie po to, żeby grać w taki sposób. No ale Faster Than Light podoba mi się między innymi dlatego, że łatwo to ogarnąć, gra się bardzo fajnie, te wszystkie przygody w kosmosie, a dokładnie przygody polegające na niszczeniu innych statków, są bardzo fajnie zrealizowane, podoba mi się to, wkręciłem się i mam nadzieję, że nie odpadnę po którymś razie, kiedy mnie zniszczą i zacznę od zera. Także Faster Than Light, jestem zaskoczony, że mnie wciągnęło. Bardzo fajny tytuł, warto sprawdzić. W sieci pojawił się zwiastun, po którym wszyscy oszaleli, tak w sumie jak co roku, czyli Call of Duty Advanced Warfare. To ten zwiastun, w którym występuje ten koleś z reklamy banku, czyli ten też koleś z serialu House of Cards, czyli dla wszystkich innych, tak jak ja, którzy nie oglądają za bardzo seriali, Kevin Spacey. Trudno, że tak powiem, jarać się grą po samym zwiastunie, chociaż tam są fragmenty rozgrywki, ale ja też nie jaram się już Call of Duty i w sumie zakupy skończyłem na Modern Warfare 3 i każde Call of Duty staram się sprawdzić i sprawdzam każde Call of Duty, o lepiej to będzie brzmiało. Dla trybu kampanii, czasem tam skoczę do sieci, to nie jest gra dla mnie, ja chyba jestem już za stary na granie w multi Call of Duty w kontekście moich możliwości fizyczno-techniczno-manualno-intelektualnych. Natomiast fajnie, że gra idzie do przodu, na przykład w kwestii oprawy graficznej i tu u siebie na Facebooku napisałem taką rzecz, po której trochę mnie zjechano. Wreszcie Call of Duty dogoniło poziomem graficznym Killzone 2. No nie oszukujmy się, ale w Call of Duty ostatnie kilka odsłon wyglądało prawie dokładnie tak samo i pomimo tego, że gra była dynamiczna, wciągająca i kampania trzymała na brzegu fotela, to jednak ta oprawa graficzna nie wyglądała fantastycznie. Ja to mówię o wersjach konsolowych, bo na PC-owych nie grałem. Na nowe Call of Duty wygląda naprawdę świetnie i myślę, że to może być taki krok, duży krok, krok milowy dla całej serii. Oby tak było, bo zapowiada się bardzo fajny tytuł. Może ja nie jestem targetem Call of Duty już, ale widziałem, że Wam się bardzo podoba. Zresztą zwiastun jest w prawej belce na Polygamii w najczęściej czytanych, więc coś jest na rzeczy. No i Drive Club, który powraca i będzie można w niego pograć mniej więcej pod koniec roku. Pomimo tego, że w Drive Club miało się dać pograć pod koniec ubiegłego roku, czyli przy premierze PlayStation 4. No ale wreszcie dobrze, że ta data jest ustalona i jeżeli nic nie wypadnie, to pogramy faktycznie. Natomiast zwiastun jest fajny, fajnie wygląda, w sumie chyba nie rzuca niczym na kolana, te opcje sieciowe też już były, więc do monitorów, w zasadzie do telewizorów przykuje Was pewnie to, że to będzie darmowa gra. To się potem oczywiście okaże, będą mikrotransakcje, przez które większość z Was nie będzie mogła normalnie grać, albo będzie źle wyważony balans w stosunku do osób, które grają z zakupami i tych, które grają bez zakupu, więc pewnie Drive Club pójdzie w niepamięć, szczególnie że Project Cars wygląda fantastycznie i tak jak pisaliśmy, czy faktycznie potrzebujemy Drive Club, skoro Project Cars może okazać się najfajniejszą ścigałką na PS4? No zobaczymy. Na kąciku muzycznym troszkę lżej Andy James, o którym też już kiedyś wspominałem, i jego epka Psychic Transfusion, czyli epka, która bardzo przypomina pełny ostatni krążek, a jakoś mi przeminęła gdzieś i zgubiłem ją i nie widziałem.
A warto, bo Andy James to jeden z najfajniejszych gitarzystów ostatnich lat pod kątem feelingu, bo technicznie jest świetny, a oczywiście są od niego lepsi, także warto sprawdzić, szczególnie że on tam teraz mocno pimpuje swoją osobę, bo swoją akademię gitarową rozkręca. No i to tyle w tym tygodniu. Pewnie zastanawialiście się, dlaczego na początku vloga był motyw z Gwiezdnych Wojen. No trudno się nie zastanawiać, dziś jest 4 maja, czyli Międzynarodowy Dzień Gwiezdnych Wojen. Niech moc będzie z wami.